Aha, już wiem dlaczego. O kurde. Nie, niemożliwe. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Cicho.
Nie ma bugowania za mapy, nie wychodźcie poza.
Cicho. No za mapą mnie nie może być, no.
No nie, nie ma go. Nie, nie ma, nie może być.
Kurwa, no nie wiem.
Nie wierzę, nie, nie. Ja pier... nie wierzę. Nie, nie, nie.
Kurwa jesteś.
Nie wierzę.
A weź cio, kliknij ry.
Nie wierzę w ciebie, Tymon, naprawdę.
Kliknąłeś?
Nie ma go poza mapą, nie ma go za tym domkiem. Jest on widoczny, on jest widoczny nawet z środka mapy. Nie, nie, ja pie... nie.
Tymon, proszę cię, no masz okulary, no użyj ich.
Stąd go widzę?
No może stamtąd nie.
Wejdź na ten dach, szybko, żebyś zdążył przed czasem, szybko na dach. Jak będzie pięć sekund, to ci powiem, gdzie jest. Spójrz na drzewo, na drzewo, na drzewo, na drzewo. Nie, ty udajesz! Ty udajesz w tym momencie!
Patrz na mnie!
Ty udajesz w tym momencie!
Patrz!
Jesteś niemożliwy!
Patrz! Patrz!
Człowieku, jesteś niemożliwy!
Kim on był?
On był tym...
Patrz na to!